Hej, hej, dzisiaj kolejny Top Talk i rozmawiamy sobie o piosence, o tekście piosenki Niny Simone, Feeling Good. Każdy z nas zna tą melodię, a dzisiaj dowiemy się troszkę na temat um, tekstu. To znaczy tekst jest oczywiście dość prosty i tutaj raczej jeśli chodzi o tłumaczenie go, to nie mam bardzo dużo Wam do opowiedzenia. Tekst jest krótki i dość powtarzalny. Refren się powtarza kilka razy i jest, jest on, wiecie jaki, składa się z trzech linijek. Natomiast to, co chciałam zrobić, to użyć tego tekstu, wybrać z niego jakieś fajne kolokacje, zwrócić uwagę Wam na wymowę pewnych słów, bo to są niby proste słowa znowu, ale ciężko nam je wymówić czasami, zastanawiamy się, wahamy się, jak to słowo wymówić, nie mamy tej pewności siebie, więc dzisiaj sobie poćwiczymy tę wymowę, użyjemy tych słów w jakichś nowych zdaniach. Tak jak zawsze robimy, kiedy uczymy się angielskiego z piosenką, czyli bierzemy sobie z tekstu coś, co się nam może przydać i tworzymy nowe zdania z tym. Powtarzamy te zdania na głos, potem pobieracie kartę pracy, darmowo oczywiście, jest dostępna na stronie, słuchajcie, mojej. Jeśli wpiszecie Teacher Ola Podcast, odcinek sto siedemdziesiąt osiem albo Nina Simone, to znajdziecie sobie spokojnie tę kartę pracy i będziecie mogli sobie z nią poćwiczyć. Chciałam tutaj jeszcze przypomnieć, że już niebawem zaczniemy, niebawem nie dziś, ale w najbliższych dniach będziemy mieć lekcję na żywo z Wednesday, z pierwszym odcinkiem serialu, pierwszego sezonu serialu Wednesday, dostępnego na Netflixie, więc jeśli ktoś ma ochotę, to obejrzyjcie sobie ten pierwszy odcinek i zapisujcie się na lekcję na żywo. Lekcja będzie na Zoomie, nie tutaj, nie tutaj na Instagramie, ani na Facebooku. Koniec tego. Robimy lekcję na żywo na Zoomie, dlatego że chcę, żebyście też w tej lekcji brali czynny udział i mogli odpowiadać i mogli mówić na głos. E, więc dlatego tym razem będzie to jakiś Zoom albo coś innego w tym klimacie, e, żebyśmy mogli tam się połączyć i żebyście mogli też odpowiadać, mówić na głos, dzielić się wrażeniami, powiedzieć, co myślicie o tym serialu. Będzie okazja pogadać, ale nie trzeba mówić na tych zajęciach, więc jeśli y, chcecie tylko na razie sobie tak zrobić y, obczajkę, y, jak te lekcje na żywo wyglądają, to, to zapraszam, nie trzeba się nic odzywać y, i też będzie ok. Kurs mówienia po angielsku z serialami wciąż jest dostępny dla Was, więc na stronie powiedz coś kropka p l możecie sobie oczywiście go zakupić, ale możecie też zapisać się na darmowe wyzwanie pięcio, pięciotygodniowe, to dostępne tam jest pięciotygodniowe i nagrywać się, na głos mówić i czekać na moje e, odpowiedzi. Więc zapraszam Was do wyzwania Powiedz coś na powiedz coś kropka p l. E, Fajna okazja do tego, żeby się usłyszeć i powiedzieć coś na głos.
A teraz odcinek sto siedemdziesiąt osiem. Od wczoraj można go już słuchać. A teraz po polsku sobie rozkminimy pewne rzeczy, które w odcinku są wytłumaczone Wam po angielsku. I ćwiczycie tam bardzo dużo różnych zdań. Cześć Michał. Ćwiczycie tam wiele różnych zdań, a my tutaj dzisiaj też troszkę poćwiczymy, ale zapraszam zawsze do odcinka, gdzie wysłuchacie tego wszystkiego, co mówię teraz w języku angielskim i będziecie mogli sprawdzić, zweryfikować, jak rozumiecie te wszystkie zwroty, o których tam rozmawiamy w porównaniu z tym tutaj, z tą waszą wersją po polsku. Dobra, a więc tak. Nina Simone, lecimy. Tutaj nie będziemy linijka po linijce tego tekstu powtarzać na głos, ale w odcinku to robimy, więc jeszcze raz zapraszam na Spotify, na Google Podcast, na nawet YouTube'a. Wszędzie możecie znaleźć, wszędzie możecie znaleźć ten, ten podcast, tam gdzie normalnie podcasty są. Dobra, słuchajcie, mamy wymowy paru słów i na przykład jest to słówko bardzo proste niby, czyli ptaki. Jak to słówko wymówić? Tutaj musicie pamiętać, że widzimy literkę I, polskie I, ale nie wymawiamy go wcale w ten sposób, jak chcielibyście. No, wiecie o tym, że nie czytacie tego tak, jak się pisze. Wobec tego tutaj mamy długi dźwięk E. Birds. Birds flying high, you know how I feel. Birds. I powtórzcie sobie na głos słówko ptaki, czyli birds. I może jedno zdanie. The birds migrate in September. The birds migrate in September. Well done. Uh, listen, if you want to practice more this particular sound, sound E, jeśli chcecie sobie poćwiczyć ten dźwięk E, e i takie słówka jak girl, world, bird, to zapraszam do odcinka, wiecie którego? To jest odcinek pięćdziesiąty trzeci, więc całkiem stary już odcinek o wymowie dźwięku E właśnie. A teraz y, idziemy do kolejnego zwrotu. Jak to się mówi? Czy to jest in the sky, czy on the sky? Jeśli na niebie mamy ptaki właśnie, albo jeśli mamy na niebie gwiazdy, albo chmurki, to będzie in the sky czy on the sky? I słuchajcie, nasz język polski podpowiada nam, że to będzie on, ale musimy być ostrożni. In the sky jest poprawną wersją. In the sky. Let's repeat out loud. Um, there are no clouds in the sky. There are no clouds in the sky. The next word is breeze. Breeze, czyli bryza. Czyli taki wiaterek delikatny, wiaterek y, wiejący od morza lub chyba niekoniecznie morze, ale chyba tak. E, breeze. I felt the breeze on my face. Breeze. Ale to słówko breeze ma jeszcze jedno znaczenie. E, ono też znaczy coś bardzo łatwego. Something easy to do. It was just a breeze. It was just a breeze. To była łatwizna. A piece of cake. It was a child's play. Dziecięca, wiecie, igraszka. Coś bardzo, bardzo prostego. It was just a breeze.
Uh, repeat out loud this sentence. I thought the test was a breeze, but I did study a lot for it. I thought the test was just a breeze, but I did study a lot for it. It's a new day, it's a new, it's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. That's what Nina Simone sings, and it's a new dawn. Dawn to wschód słońca, ten poranek, te pierwsze, pierwsze promienie słoneczne, które e, pojawiają się o wschodzie słońca. To jest właśnie dawn i wymowa tego jest właśnie taka. Trzy dźwięki tam mamy w środku: d, długie o i n. Dawn. Uh, let's uh, repeat out loud. They start work at dawn. They start work at dawn. He works from dusk till, uh, sorry, he works from dawn till dusk. He works from dawn till dusk. Czyli on pracuje e, od świtu do nocy. E, dusk to po prostu to przeciwieństwo dawn, czyli te ostatnie momenty e, światła w ciągu dnia, czyli do zachodu słońca, do tego momentu, kiedy się ściemnia. Tak jest. Potem kolejne proste słówko, które widzimy w tekście. Fish. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. E, fish, czyli tam mamy krótki dźwięk y. Fish. Fish. Repeat out loud. They caught several fish. They caught several fish. That's right. River running free. Um, co do czasownika run, to powiem Wam, że ma on bardzo wiele różnych znaczeń, kilkanaście. E, I chciałam Was poprosić, zaprosić do odcinka sto sześćdziesiąt dziewięć, który jest zatytułowany ten Ways to Use the Word Run. Tam możecie się z kolei pouczyć o dziesięciu różnych użyciach, znaczeniach czasownika run. E, tutaj mamy the river running free. Jeśli mów-, mówimy o jakichś płynach, e, jak woda, nie wiem, krew, cokolwiek, rzeka, e, to wtedy właśnie running oznacza flowing, po prostu rzeka płynie, e, the river flows, the river runs, and the blood was running all over the flo-, floor. Przykro mi, taki trochę, e, okrutny może, mm, widok, ale cóż, blood was running all over the floor. The blood was flowing all over the floor. Next is blossom on the tree. Blossom has few meanings as well, but the one is flower. Flower, on, especially on fruit tree, on bushes. Taki, taki, taki kwiat, um, ale nie taki, wiecie, w wazonie, blossom, tylko ten kwitnący na drzewie, te, nie wiem, apple trees are in bloom, they are blossoming.
E, więc dlatego blossom to są kwiaty, ale takie na drzewie owocowym, na krzewie, który kwitnie. Kwitnący teraz właśnie krótko zazwyczaj kwiat. E, ale to też może oznaczać stawać się zdrowszym, wyglądać lepiej, albo stać się bardziej pewnym siebie, albo y, odnosić więcej sukcesów. I wtedy mówimy: oh, she's blossoming, or she has blossomed recently. Let's re repeat out loud the sentence. She has blossomed over the last few weeks. Ona rozkwita, ona kwitnie, jest w lepszej formie fizycznej, nie wiem, psychicznej, jakiejkolwiek, po prostu dziewczyna kwitnie. She has blossomed over the last few weeks. Jak powtórzycie zdanie na głos, to puścicie sobie takie serduszko do mnie. Ja wtedy widzę, że powtarzacie na głos i jest mi e, miło. A Wam też powinno być. <laughs> You know what I mean, don't you? E, to jest też fragment e, tekstu Niny Simone, Feeling Good. You know what I mean, don't you? I tutaj mamy question tag, czyli takie pytanie, które jest doczepione na koniec. E, mamy normalne zdanie twierdzące. You know what I mean. Ale tak naprawdę wcale nie mam pewności, czy ten ktoś wie, o co mi chodzi. Wiesz, o co mi chodzi, tak? To jest takie coś. Prawda? Czyż nie? E, I dlatego po przecinku na końcu zdania dodaję to krótkie pytanie, które jest przeciwne. Jeśli zdanie było twierdzące, to ten tag na końcu będzie z przeczeniem. Czyli you know how I feel. Don't you? Don't you? Don't you? You know how I feel, don't you? Repeat out loud. You know how I feel, don't you? Another one. It's a beautiful day, isn't it? It's a beautiful day, isn't it? And now having fun. To have fun means to enjoy yourself, to have a good time. Dobrze się bawić, having fun. No, tutaj takie mega proste zdanko. E, usłyszmy się i powiedzmy to na głos. I'm having fun. Niby proste, niby banalne, ale wiecie, potem się zastanawiamy, czy I have fun, czy I like it, czy it's good. Jak to powiedzieć, żeby było, wiecie, prosto niby, żeby było, żebyśmy byli dobrze zrozumiani, żeby nie było problemu. Czy na pewno dać ten present continuous? Tak, daj present continuous, mimo że czasownik have jest, teor- jest czasownikiem statycznym i do niego zazwyczaj nie dodajemy końcówki ing. Ale to dotyczy tego, gdy czasownik have oznacza posiadać, possession, mieć, na przykład I have a dog. Nie powiem I'm having a dog, bo mm, czasownik statyczny nie dostaje końcówki ing. Przecież nie mam tego psa w tej chwili, tylko w ogóle go po prostu posiadam. Ale jeśli have oznacza coś innego, na przykład jeść, to mogę sobie powiedzieć I'm having lunch. Albo mogę powiedzieć też, że to znaczy pić. I'm y, having coffee.
I'm having fun. To nie znaczy mam zabawę, tylko dobrze się bawię e, i widać to po mnie. Rozumiecie? Albo na przykład biorę prysznic. I'm having a shower. I'm taking a shower. Po prostu have nie znaczy wtedy posiadam. Chyba że chcesz powiedzieć mam prysznic w domu, a nie mam wanny, to powiesz I have a shower. I'm having a shower means I'm taking it. W tym momencie. Dobrze. E, I wiecie co, zbliżamy się już szczerze mówiąc do końca, bo piosenka jest krótka, ale mamy na koniec jeszcze a bold world. A bold world. Bold stands for brave, adventurous, courageous, fearless, czyli to jest dobry czasownik, który um, określa um, osoby, które walczą z blokadą językową. Do tego dążymy, żeby wreszcie poczuć się odważnie, bez strachu, e, tak pewnie, z pewnością siebie. Bold. E, odważny, odważny plan. To jest odważny plan. Let's say this in English. It's a bold plan. It's a bold plan. To jest odważny plan. E, dobra, czy coś jeszcze mamy? Tak, jeszcze mamy. Jeszcze mamy scent of the pine. Scent, scent of the pine. Scent to słówko ma w sobie literkę niemą, niemą, tak się mówi, nie wiem, silent letter, czyli dźwięk, którego nie wymawiamy i jest to literka C w zapisie, S, C, N, T, C, S, C, E, N, T, czyli scent. Scent means smell, po prostu zapach, pleasant smell that something has. Um, I już. A więc mamy na przykład the flower has a wonderful scent. The flower has a wonderful scent. Kwiat ma piękny zapach. The flower has a wonderful scent. Scent. I słuchajcie, jeszcze na koniec przećwiczmy sobie te dziesięć zdań. Albo nie wiem ile. Myślę, że dziesięć trochę za dużo, ale kilka zdań powtórz na głos i wyślij serduszko, żebym widziała, że wy tam mówicie po angielsku. The birds migrate in September. The birds migrate in September. There are no clouds in the sky. There are no clouds in the sky. It was just a breeze. He works from dawn till dusk. Fish. Blossom. It's a beautiful day, isn't it? The flower has a wonderful scent.
It's a boat plan. To wszystko ode mnie na dziś. Zapraszam do słuchania. Jest już dostępny odcinek sto siedemdziesiąt osiem. Pobierz też kartę pracy i sprawdź, czy jesteś w stanie tłumaczyć samemu, samodzielnie zdania z angielskiego na, z polskiego na angielski, czy pamiętasz, to będą te same zdania, które dziś ćwiczyliśmy. Więc nie będzie tak e, ciężko. Aha, czekajcie, w tej karcie pracy macie tekst piosenki do uzupełnienia. Mhm, więc troszkę inaczej to wygląda przy piosenkach. Niemniej zapraszam, pobierajcie teacherola kropka com forward slash one seven eight. E, odwiedźcie też powiedz coś kropka p l i przysyłajcie swoje nagrania, zapisujcie się na wyzwanie Powiedz coś, czyli wyzwanie darmowe, które sprawi, że zaczniesz mówić po angielsku. Jeśli masz blokadę językową, to do mnie, do mnie, zapraszam, będziemy sobie z tym radzić. E, I czekajcie na wieści, niedługo będą dobre wieści dotyczące lekcji na żywo na temat serialu Wednesday, pierwszego odcinka tylko. Pierwszy odcinek serialu Wednesday, już niedługo lekcja na żywo. Mam nadzieję, że tam będziecie. I do zobaczenia. Dzięki, cześć.